No cześć wszystkim. Dzisiaj kanał zagraniczny Keep, Keeping Fish Simple. Wiem, że wymowa u mnie straszna. Kanał bardzo fajny. Od dwa tysiące trzynastego na YouTubie. czterysta siedemnaście tysięcy subskrybentów. pięćset trzynaście filmów. Kanał, który jest prowadzony naprawdę przez pasjonata, akwarystę, który dodatkowo prowadzi sklep akwarystyczny z różnymi ciekawymi rzeczami, jedzeniem, podłożem, roślinami i tak dalej. Prowadzony właśnie, tak jak mówię, przez pasjonata, dla pasjonatów, więc bardzo ciekawy. Jeżeli chodzi o filmy na tym kanale, to tutaj jest tak samo ciekawie. Mamy filmy, które wychodzą stosunkowo regularnie, bo tak średnio co cztery dni, co pięć, zawsze się coś pojawi. I mamy tu zarówno z fishroomu, z hodowli, jakieś filmiki ze sklepu, stworzenia własnych zbiorników, popełniania błędów, jakichś własnych prac przy różnego typu projektach własnych, problemy właśnie z hodowlą, z chorobami u ryb, no z cały przekrój wszystkiego, co można się dowiedzieć o akwarystyce, zarówno tej domowej, jak i tej bardziej dla hodowców i sprzedających. Wszystkie punkty widzenia. Widać, że chłopak zaczął od akwarystyki i rozwinął swoją pasję w kierunku sprzedaży i handlu, hodowli. Poza akwariami są jeszcze tutaj fajne filmy o jedzeniu dla ryb żywym, czym karmić, o hodowli na zewnątrz ryb, gupików i tego typu rzeczy. Naprawdę rozstrzał tematyczny ogromny. Dużo ciekawych informacji na temat różnych gatunków, czy to ryb, roślin, zwierząt, które można dodać do akwarium różnego typu, na temat jedzenia żywego, wystroju. Naprawdę można znaleźć tu ciekawe filmy z naturalnych zbiorników, Dużo filmików jest takich, że można się na nich fajnie wzorować, jeżeli chodzi o aranżację. Dużo ciekawych pomysłów można stąd sobie zaczerpnąć, żeby stworzyć jakiś własny fish room i znaleźć ciekawe rozwiązania proste. Naprawdę bardzo fajny kanał, bardzo go polecam. Kanał, który na pewno niejednemu nowemu akwaryście pomoże, poszerzy jego wiedzę, da dużo nowych pomysłów, jak i dla już takich bardziej dojrzałych akwarystów może pokierować w bardzo ciekawe rejony, w bardzo ciekawe rozwiązania, w bardzo ciekawe sposoby hodowli i utrzymywania zbiorników. No tyle na dzisiaj. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia następnym razem. Hej.